Cześć siemaneczko moi drodzy, z tej strony Malberio i witam was w kolejnym odcinku z Broken Ranksa na naszym kanale. Moi drodzy, dzisiaj w odcineczku kompletnie nie wiem, co będziemy robić i za co się będziemy brać, ale na początek myślę, że spoko opcją będzie pójście wieży. Mamy siedemdziesiąty widzowie, yy, trzeci poziom. Od ostatniego odcineczka też nie grałem, ale odcineczek był wrzucony wczoraj, przedwczoraj go nagrywałem. Yy, teraz odcineczki będą wrzucane o ósmej, także mam nadzieję, że będziecie sobie oglądać, jak będziecie wracać ze szkoły lub z pracy. Zawsze możecie sobie, pamiętajcie, mnie obejrzeć i zostawić tego kciuka w górę, zostawić też subika i resztę pierdółek. I możecie napisać, co widzowie od ostatniego odcinka mojego, co zdropiliście. Możecie napisać, minęło dwa dni niecałe, także myślę, że na pewno coś wam się udało zdropić. I powiem wam szczerze, że jeszcze z moim pięknym krabem wieży nie chodziłem, także będzie szansa iść pierwszą wieżę z krabem. Moi drodzy, mam do was pytanie, bo w ostatnim odcinku, już tam pod koniec odcinka, nie wiem, czy ktoś ogląda do końca te odcinki, ogląda chyba z tego co wiem, chyba ktoś ogląda. Także dajcie mi znać, czy pasują wam bardziej takie klimaty obcinania tej ciszy, w której ja nie mówię, czy po prostu zostawienie jej i coś tam po jakiejś przerwie chwilowej znowu nawijanie jakiejś gadki, jakiegoś makaronu na uszy mogę stosować. Także dajcie mi znać, co jest waszym zdaniem lepszą opcją. Ja sobie lecę wieżę. Nie wiem, czy dzisiaj coś zrobimy. Ostatnio w odcineczku oddało tego Magnidrifa. Oczywiście był bardzo słaby, ale lepszy to niż nic. Także jest dobrze jak na razie. Dobra, peta jednak wyłączymy, bo po co go męczyć, jak on kompletnie nic tutaj nie będzie nam dawał. My i tak mamy to na hita. Powinienem może gradem to bić, by było szybciej. I zaraz tak przetestujemy sobie, zobaczymy. O, jaki debuff dziwny, wściekłość. Ej, jeżeli mam być szczery, to wcześniej nie widziałem tego debuffa. Pierwszy raz go widzę. Nie wiem, dobra. Yy, I jeszcze widzowie pytanie mam, czy jak będę bił bossa, na przykład jak teraz biję babatka, to czy lepiej się go ogląda całego, w sensie bez obcinania, tak jak teraz to zobaczycie, bo nie będę go obcinał. Czy lepiej też ciąć, widzowie? No trochę nam tu bije, całe dwadzieścia sześć czasami. No mam nadzieję, że na tej wieży nie padnę, bo to będzie siara, widzowie, a wiem, że to różnie bywa akurat z tym. Ale nie, powinniśmy raczej dać radę. Zobaczymy, jakie hity będę w babatka dawał. Po tysiąc trzysta. Nie ma tragedii. Raczej wieża nam nie odda, a jak widzowie odda, to rozlosujemy najwyżej. Każdy widz będzie musiał zostawić łapeczkę, tak jak coś zdropimy, że i suba oczywiście, żeby wygrać widzowie jakiś przedmiot jakikolwiek, czy to będzie tężec, czy to będzie, nie wiem, tasak, czy cokolwiek innego w odcinkach zdropione, no to uznajmy, że w tym odcinku wam to rozlosuję, co nie w następnym odcinku co będzie. Po prostu sobie losowanie zrobimy. Yy, dobra, czy ja chcę iść dołem, czy górą? Górą chyba pójdziemy. A nie, piesek mnie znowu zaatakował. To już nie wiem, czy górą się będzie opłacało w ogóle iść. Miałem testować deszcz, zapomniałem. Pewnie widzowie jesteście w szoku, co ten Malberio robi, że on tak odcineczki sobie wstawia na YouTube'a. A słuchajcie sobie coś tam Coś tam sobie testuję, nie będę ukrywał, że nie. Może nam się uda tędy przejść? Nie, no kurde, to daleki dystans jakiegoś ataku ma, że nas tak atakuje strasznie. Dobra, sobie podamy elegancko. No i dobra, idziemy już tędy. Nie będziemy wymyślać. Wiadomo, ja jako łucznik, widzowie, w sumie inne postacie pewnie też. Ja mam duży problem z, problem z Gregoriusem, widzowie. Ale to tak wam powiem, że na tym poziomie to teraz raczej nie powinno być problemu. Aczkolwiek jeszcze parę leveli wcześniej potrafił nas zabić. I nawet się to raz na streamie zdarzyło, gdzie miałem streama, widzowie widzieli, niestety padłem. No i powiem wam tak szczerze, że nie wiem, za co kupimy E Q, widzowie. Bo zaraz siedemdziesiąty piąty poziom, ja bym chciał już E Q powoli zmieniać, a tu pieniędzy nie ma, nic nie dropi dla Malberio. Dobra, próbujmy. Próbujmy, zobaczymy, jak nasz pet sobie da radę elegancko, czy nie. Dajmy sobie w defa tutaj. Tak sobie zrobimy. Czy ty coś dałeś? Ty dałeś gruboskórność tylko. O, ty gałganie. Coś tam ciechamy, widzowie, w niego. Damy sobie może mu trutę nawet. Już całego debuffa zapuścimy. O, nawet krab krytyki potrafi uderzyć. No i oro. tysiąc sześćset kryta. O, tysiąc pięćset kryta. Kurde, mam pięć procent tylko. Niby z tych driftów. No i tak jakoś siada. No teraz to jest elegancko, wie, że można robić. Ganeris, widzowie, nam poleciał. Kurde, jeszcze ta grupka, co tak atakuje. Podstępnie ze schodów łapie za nogę i w dół sprowadza. I szczerze, widzowie, dawajcie znać, czy chcecie takie dłuższe odcinki sobie z Broken Ranksa oglądać, czy wolicie jednak te krótsze. Dobra, raczej powinno dla kraba tyle pyżeta wystarczyć, co ma. Sobie damy debuffa i lecimy oro. Dobra. Dał rozkaz. Ciekawe, ile w kraba bije. O, po sto siedemdziesiąt z bańki. Ej. To mogłem w sumie go potnąć, bo on jeszcze padnie. No i się udało. Trzy rundy zrobiona. No i trop niepokoju poleciał nam, także na razie nic nie dropi, widzowie. Myślałem, żeby jeszcze w tym odcinku się przejść hard żabkę, bo dawno nie byliśmy hard żaby, żeby zobaczyć, co z niej tam poleci. Mamy dwadzieścia pięć odłamków w ogóle, widzowie. Nie wiem, czy my coś będziemy tutaj Upgrade'ować, czy nie będziemy upgrade'ować? Dobra, jedną hard żabę skoczymy, widzowie. Dla kontentu, może będziecie chcieli zobaczyć, co nam poleciało z hard żaby. Szukam głębi oddechu. Dziękuję bardzo. Coś tam żabka ostatnio też nam oddała. Coś z niej zrobiliśmy, ale pamiętam, że to nie było nic takiego jakiegoś drugiego, co nie? A, wyzwanie. Dobra, myślałem, że nie mamy tropów, ale mamy. Dobra, odpalimy sobie peta. Na razie widzowie mi hard instancje ogólnie to nie oddają, ale mało ich chodzę. Nie, mów, nie będę mówił, że dużo ich chodzę, bo jedyne hard instancje w sumie jakie robiłem, to nie wiem co to było. Chyba to było Mario, Żaba i, i Hition. Trzy instancje byłem hardy. No i wieżę chyba jeszcze byłem hard, no to może cztery, no. O, na hita żabki padają, no i prawidłowo. A dobra, bo to była ta żółta najcięższą żabką. Ona w sumie dużo krytyków chyba daje. Nie wiem, na czym to polega, że ona aż tyle ich sprzedaje, ale z tego co pamiętam, to nawet trzy pod rząd potrafiła nam dać. A o, i uniki robi na osiemdziesiąt dziewięć procent. No mam nadzieję, że krab dobije. O właśnie, o tych krytykach mówiłem. Ej, a tutaj w ogóle za zabicie jednej grupki dostajemy psycho? Czy mi się zdaje, bo chyba widziałem plus sześć psycho. No tak, dostajemy jeszcze sześć psycho, widzowie. Tu będziemy mieli tą grupkę, taką, z której coś może wypaść chyba bodajże. Jak nie zniknie. czterysta krytykiem, niebieska żabka potrafi nam uderzyć. Dobra, ta grupka jeszcze jest, ale ja sobie potnę. Może peta też raz potnę. No i lecimy. Mam nadzieję, że nie padniemy. Uuu, dwa tysiące krytyka. Dobra, bijemy tą na dole, bo ona na hita pada. Mocna grupka, słuchajcie. Trzecia runda jeszcze nie padło. Dobra, padło. O, pięć ka expo dostaliśmy. Dobra, mamy bagnisko. Trzy grupki do pokonania i mamy żabkę. W ogóle nawet jeszcze możecie zauważyć, że mi buff z gildii działa, także że naprawdę nic nie biłem. Ale dzisiaj fajnie by było poziom dobić, ale pewnie nie dobiję. Jutro chyba streama dla was zrobię w sobotę, widzowie. No i dobra, widzowie, mamy naszą żabkę. Tylko sobie odpoczniemy jeszcze do końca. Czy jakiś procent expa wbiliśmy? Chyba raczej nie. Chyba to nam expa ani nic nie dało. Dobra, czterysta osiemnaście z ręki, dwieście czterdzieści cztery siły. Nie ma tragedii, damy radę, widzowie. Dawaj, ropuchu, dzisiaj jakiegoś epika. Oho, w kraba leci, żeby zaraz nie padł. No, ja myślałem, że dobije już. Dobra, co poleciało, widzowie, obstawiajcie. Dajmonit. No i fajnie, widzowie. Zawsze to w sumie nic do przodu. <laughs> Dobra, widzowie kochani, jak coś, zostawiajcie łapeczkę, zostawiajcie subika. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał i planuję takie odcinki coraz częściej wstawa-, wstawiać, zobaczymy co to będzie. Także łapeczka, uśmiech na twarzy dla Malberio proszę zrobić i pozdrawiam was serdecznie i do następnego. Siema, yo i cześć.